We're transporting the prisoner from New Atlantis Sector eleven. What's our destination?
Diego's office is requesting the prisoner. Make the handoff there.
Copy that.
Dobra, nie będziemy wam mydlić oczu, nie graliśmy w oryginalnego System Shocka. Chcieliśmy i nawet mamy go w naszej bibliotece. Często wracamy do retroprodukcji, choć głównie jednak do tego, co jest nam już znane. Nie da się ukryć, że choć w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku System Shock był grą, która wyprzedzała swoje czasy, dziś, będąc przyzwyczajonym do współczesnych udogodnień, ciężko jest wejść w ten świat. Szacunku do oryginału mamy jednak całe mnóstwo, bo bez niego nie byłoby dziś chociażby takich hitów jak seria BioShock od Irrational Games czy Prey od Arkane Studios. Remake System Shocka od Nightdive Studios wręcz skrojony jest pod nas i to właśnie dzięki niemu mieliśmy wreszcie okazję poznać historię stacji kosmicznej Cytadela i wrogiej A I Shodan. Jest to doświadczenie naprawdę ciekawe. Przemierzając lokację raczej nie będziemy się bać, ale na pewno towarzyszyć nam będzie klimat zaszczucia. Historię poznajemy tu w dużej mierze poprzez eksplorację, znajdując audiologi i zapiski załogi stacji. To właśnie oryginał był pionierem serwowania fabuły w postaci znajdziek. I choć nie jesteśmy fanami tego typu rozwiązań w wielu tytułach, są takie, jak ten właśnie, do których idealnie to pasuje i potęguje wrażenia z gry. Jest tu natomiast trochę jak w labiryncie i można się zgubić, ale taki już urok starszych produkcji. Remake nie prowadzi nas za rękę i to jest naprawdę w porządku. Usprawnia natomiast to, co warte było usprawnienia, oprawę graficzną czy system walki. Ta pierwsza robi naprawdę świetne wrażenie. Jest neonowo i retrofuturystycznie. Cyberpunk pełną gębą. Świetnie, że doczekaliśmy się też nowego, bardziej filmowego intro. Wydaje się jednak, że to w kwestii strzelania poczyniono największe zmiany. Można poczuć, że rzeczywiście gra się w F P S-a. Minęło prawie dwadzieścia lat od premiery pierwowzoru i to całkiem logiczne, że trzeba było się zająć pukawkami. Świetne i obecne również w oryginale jest to, jak wiele opcji personalizacji poziomu trudności mamy do wyboru. Nie boimy się głośno tego powiedzieć. Lubimy, kiedy jest nietrudno i jesteśmy wdzięczni za tego typu ustawienia. Nie znaczy to jednak, że gra staje się nagle łatwa. Wciąż dość nieoczekiwanie można zginąć i przypomnieć sobie o tym, że warto ręcznie zapisywać, bo utrata trzydziestu minut postępu po prostu boli. Przestrzegamy, że choć w grze pojawiają się autosave'y, nie zdarza się to za często.
dwa tysiące dwudziesty trzeci rok naprawdę nas rozpieszcza, zwłaszcza w kontekście kosmicznych przygód. Jeszcze niedawno zachwycaliśmy się Metroid Prime Remastered, dziś do grona świetnych odświeżeń dołącza System Shock. Jeżeli unikaliście go tak jak my, nie ma sensu tego dłużej robić. Czas zmierzyć się z Shodan.
This is Shodan, the station's A I. She controls just about every system on Citadel Station. I need you to remove the ethical restraints. They've been a bit of an issue of late.